Chwila nieuwagi prowadzi do zalania podłogi w łazience? Bez obaw, nadal możesz cieszyć się wodą. Z rozwiązaniem hydroizolacyjnym Sika pokażę Ci, jak to zrobić w dziewięćdziesiąt sekund lub mniej. Otwórz opakowanie folii w płynie. Wymieszaj. Sprawdź konsystencję. Nałóż pierwszą warstwę. Kontynuuj. Przykryj pozostałą powierzchnię. Wygląda dobrze. Użyj taśmy uszczelniającej. Nałóż ją. Ostrożnie. Nałóż drugą warstwę. Pozostaw do wyschnięcia. Zabezpieczone przed wodą. Co dalej? Układanie płytek. Zacznij od kleju. Przygotuj, wymieszaj. Nałóż. Układamy płytki. Wyczyść. Czas na fugę do płytek. Przygotuj produkt. Nałóż. Następnie wyczyść. Na koniec przygotuj uszczelniacz do spoin. Nałóż. Wyczyść. I gotowe. Proste, prawda? Ponieważ know-how jest w produkcie. Tak można cieszyć się wodą, kiedy możesz sobie z nią poradzić dzięki rozwiązaniom hydroizolacyjnym Sika do łazienek. Sika. Building Trust.